Dzień dobry. Dziś Państwa i moimi gośćmi są prezes Agencji Badań Medycznych Radosław Sierpiński i Urszula Jaworska, prezes Fundacji Urszuli Jaworskiej. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Będziemy rozmawiać na temat bardzo ważny dla pacjentów i dla organizacji pacjentów. Otóż powstała grupa robocza do spraw potrzeb pacjentów działająca w ramach Naukowego Zespołu Roboczego przy prezesie Agencji Badań Medycznych. Wszystko dotyczy badań klinicznych i tego, jak istotną one pełnią rolę w rozwoju innowacji w medycynie i jak ważna jest rola pacjentów w współtworzeniu tak dużego, ważnego projektu, jakim są badania kliniczne. Panie prezesie, jaki jest cel powołania takiej właśnie grupy?
Bardzo się cieszę, że ta grupa powstała i myślę, że to jest wielkie wsparcie w ogóle dla Agencji Badań Medycznych, więc cieszę się, że ten dialog ze środowiskiem pacjentów będzie jeszcze bardziej dynamiczny, jeszcze bardziej aktywnie będziemy mogli włączyć tych, powiedziałbym, profesjonalnych pacjentów do tego, żeby wspólnie tworzyć dobrą jakość w badaniach klinicznych i to naprawdę się dzieje. Ja myślę, że Agencja Badań Medycznych już zmieniła oblicze tych badań klinicznych w Polsce poprzez stworzenie sieci centrów badań klinicznych, poprzez dyskusje z pacjentami. No staramy się, żeby te badania były naprawdę na europejskim poziomie, żeby pacjenci mieli duży komfort korzystania z badań klinicznych, tak komercyjnych, jak i niekomercyjnych, ale przede wszystkim chcemy cały czas wsłuchiwać się w głos pacjentów, bo badania kliniczne oczywiście niosą ze sobą dużą wartość poznawczą, wartość naukową, opracowanie nowych technologii to jest ważne, ale pamiętajmy, że podmiotem tych wszystkich działań zawsze będzie pacjent i to zawsze pacjent musi być w centrum takich instytucji jak A B M, która oczywiście współpracuje z naukowcami, z innowacyjnymi firmami farmaceutycznymi, ale zawsze koniec końców te produkty, te efekty, które uda się wytworzyć, trafiają do pacjentów, więc tym bardziej się cieszę, że taka naprawdę mocna grupa powstaje i wspólnie będziemy dyskutować, zastanawiać się, jak te konkursy jeszcze lepiej zaprojektować, żeby zaadresować najbardziej palące potrzeby pacjentów i żeby pacjenci również mogli projektować przyszłe działania Agencji Badań Medycznych, wskazywać nam priorytety, pokazywać, gdzie są zaniedbania, gdzie są ci, powiedziałbym, najsłabsi, którzy czasami są pomijani przez firmy farmaceutyczne, a którzy również za-, zasługują na dostęp do nowoczesnego leczenia i do dobrej terapii w dobrych europejskich warunkach.
Przewodniczącą tej grupy jest obecna dzisiaj z nami pani prezes Urszula Jaworska, ale myślę, że warto byłoby też powiedzieć, kto będzie zasilał tę grupę swoją wiedzą i swoją, swoim wsparciem, panie prezesie.
Już, już odpowiadam. Rzeczywiście no, ta grupa, jak mówiłem, jest taka dosyć silna. Bardzo się cieszę, że te takie naj, najciekawsze, najbardziej prężne organizacje pacjenckie mogą z nami współpracować. I tak poza wspomnianą panią prezes Urszulą Jaworską, e, która przewodniczy pracom tego zespołu, będziemy mieli okazję współpracować z panią Martą Bednarek z Fundacji Rock and Roll, e, z księdzem Arkadiuszem Nowakiem z Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej, e, z panią Sabiną Białek, e, która reprezentuje Fundację KIDS, czyli naprawdę fajną również instytucję działającą między innymi na rzecz dzieci, panią profesor Beatę Nowakowską z Instytutu Matki i Dziecka. Także staramy się zaadresować te pola, które wydają nam się najważniejsze. No, mam nadzieję, że ta grupa spełni pokładane w niej nadzieję, że będziemy mogli wspólnie budować ten potencjał polskich badań klinicznych, szczególnie dedykowanych dla pacjentów. No i kto wie, być może ona się w przyszłości rozrośnie. Zawsze najlepiej stosować te wszystkie mechanizmy pluralistyczne i zapraszać jak najszersze gremium do tego, żeby wspólnie dyskutować. Myślę, że każdy wnosi do takiej dyskusji coś ważnego i coś potrzebnego.
Pani prezes, to jest grupa, jak sama nazwa wskazuje, do spraw potrzeb pacjentów. Jakie są potrzeby pacjentów, czy też organizacji pacjentów w kontekście badań klinicznych?
No w tej chwili prezes, pan prezes nałożył na mnie ogromną odpowiedzialność <laughs> za, za tę grupę, z czego ja się bardzo cieszę i dziękuję, bo, bo to odpowiedzialność niesie za sobą, jakby jest konsekwencją zaufania, więc mam nadzieję, że poprzez pracę, współpracę przy projekcie Pacjent w Badaniach, no jest to taki wyraz zaufania do tego, że ta grupa rzeczywiście te swoje zadania spełni. Ja tak wracając do tego, czym grupa się będzie zajmowała, ja przede wszystkim będę chciała słuchać potrzeb pacjentów, który, które to potrzeby już troszeczkę znamy, bo z panem prezesem rozmawiamy o różnych aspektach pacjenta w badaniu klinicznym nie po raz pierwszy. Znamy dobre i złe strony tych potrzeb. My je już od co najmniej dwóch lat wspólnie z agencją badamy, również z członkami tego zespołu, który działa przy Pacjent w Badaniach. I my to widzimy. I, i jak pan prezes słusznie zauważył, musimy znaleźć taki kanał, który będzie profesjonalnym przekaźnikiem tych potrzeb, oczekiwań pacjentów w badaniu klinicznym między ekspertami Agencji Badań Medycznych, między decydentami. Mam nadzieję, że te nasze potrzeby też będą wspierać agencję w wychodzeniu z potrzebami agencji w ogóle z perspektywy pacjenta dalej niż sama agencja, czyli do systemu, żeby w różnych aspektach wspierać agencję w tym, żeby działania skierowane dla dobra pacjenta były pomocnym kanałem, żebyśmy my byli wsparciem dla agencji, a nie tylko takim przekaźnikiem potrzeb. Ja tak widzę tę rolę tego zespołu i mam nadzieję, że pozostałe zespoły też będą wspierać agencję w tym, żeby wesprzeć to, co agencja powinna robić.
Ja tak patrzę z własnej perspektywy tych ponad dwóch lat istnienia agencji, że jest to młoda instytucja, ale z perspektywy ćwierćwiecza działalności mojej organizacji, bardzo prężnie się rozwijająca i bardzo mająca solidne podstawy. To jest coś, co żadna z instytucji państwowych działających w obszarze opieki zdrowotnej do tej pory nie zbudowała takiego filaru, gdzie jest system, badacze i pacjenci. To jest, dla mnie to jest coś, co powstaje na bardzo silnych fundamentach i pan prezes świetnie to wykorzystuje i świetnie widzi to, że potrzeby pacjenta muszą być uwzględnione. Więc ja widzę, ja widzę w tym potencjał. Ja widzę w tym potencjał i uważam, że pomysł jest rewelacyjny. Na pewno czeka nas dużo ciężkiej pracy, która, mam nadzieję, nie od razu, ale przyniesie efekt. Z perspektywy pacjentów te potrzeby są wtedy, kiedy pacjent już nie widzi innej opcji terapeutycznej poza badaniem klinicznym, a tak nie powinno być. Lekarze nie mają często wiedzy na temat tego, że pacjentowi może być potrzebne badanie kliniczne. Do tej pory ja widzę to tak, że kręcimy się w takim zaklętym kręgu. Agencja, instytucje, które są skupione wokół badań klinicznych i badacze. My nie wychodzimy na zewnątrz tego, co, co chcemy osiągnąć, bo nam się wydaje, że jak my dużo wiemy, to reszta też powinna wiedzieć. No niestety ta wiedza, jeśli chodzi o lekarzy P O Z-u, specjalistów, nie badaczy klinicznych i organizacje pacjenckie, jest na bardzo raczkującym i niskim poziomie. Jeśli rzeczywiście plany powiodą się, to przede wszystkim dużo pracy przed nami, a jeśli to się uda, to, a wierzę w to, że się uda, z, z determinacją pana prezesa i moim wsparciem, za, za jakiś czas będziemy mogli powiedzieć, że jeśli przystępują pacjenci do badań klinicznych, to robią to świadomie, z pełnym wsparciem organizacji pozarządowych.
Ze słów pani prezes wyczytuję między wierszami duże zaangażowanie i zapał do pracy, a więc o tej pracy chciałabym, o szczegółach tej pracy chciałabym porozmawiać. Panie prezesie, czy są już znane konkretne plany, konkretne działania, być może jakaś konkretna agenda tych działań dla grupy roboczej do spraw potrzeb pacjentów?
No i oczywiście pracy jest dużo. Ja się cieszę, że właściwa osoba na właściwym miejscu się znajduje, więc myślę, że wspólnie będziemy motywować się do tego, żeby te prace były naprawdę dynamiczne i z tego też się cieszę. Myślę, że już w czerwcu zrobimy takie pierwsze spotkanie inauguracyjne, gdzie spotkamy się z członkami zespołu, podyskutujemy o tych najbardziej palących problemach, zastanowimy się wspólnie, jak projektować pracę A B M-u już na rok dwudziesty drugi, tak? Bo ten rok dwudziesty pierwszy z punktu widzenia roku budżetowego właściwie już jest zamknięty, więc zastanawiamy się, którymi tematami powinniśmy zająć się w roku nadchodzącym. Oczywiście środowisko badaczy, środowisko akademickie, a więc ci nasi główni interesariusze systemu ochrony zdrowia, no już podpowiadają nam rozliczne tematy, tematy naukowe, którymi powinniśmy się zająć, tematy systemowe, które również powinny znaleźć się w tej priorytetowej działalności A B M-u. Natomiast to, o czym powiedziała Ula, jest niezwykle istotne. My chcemy zaprosić do tej dyskusji szerokie środowisko interesariuszy i poznać również punkt widzenia pacjentów, zobaczyć, co dla nich jest najważniejsze, bo to jest często punkt widzenia diametralnie różny od tego, co proponują nam badacze. Tak? Naukowcy bardzo często mówią, o, to jest ciekawe, chcemy to zbadać, tu jest duży potencjał publikacyjny, podczas gdy pacjenci podchodzą do tego w sposób nieprawdopodobnie praktyczny, przyglądają się temu, co im jest potrzebne, czego im brakuje, kiedy siedzą w wielogodzinnych kolejkach w szpitalu, kiedy czasami są wypisywani ze szpitala i potrzebują jeszcze dodatkowych opcji terapeutycznych, no więc tego typu kompetencje chcemy wybudować i myślę, że szczególnie istotna jest ta działalność edukacyjna. Chcemy budować takich, powiedziałbym, świadomych pacjentów, świadomych uczestników badań klinicznych, pokazywać, że jest to coś bezpiecznego, coś dobrego i coś, czego nie trzeba się bać. Przed nami ustawa o badaniach klinicznych, która również uporządkuje ten rynek, pokaże znacznie większe bezpieczeństwo badań klinicznych, tak komercyjnych, jak i niekomercyjnych. No i znowu wzrasta tam rola pacjentów. Znowu widzimy, że pacjenci będą uczestnikami komisji bioetycznych, muszą robić to profesjonalnie, muszą znać się na tej materii, żeby obiektywnie zająć stanowisko co do tego, czy badanie jest właściwe z punktu widzenia pacjenta, nie wchodzić na przykład w kwestie naukowe czy merytoryczne, które w tym wypadku schodzą na dalszy plan. Także pracy jest dużo, przede wszystkim edukacja, również te priorytety wspólnie z pacjentami będziemy opracowywać, także naprawdę widzę to w takich bardzo pozytywnych barwach i, i mam nadzieję, że wspólnie będziemy robić coś dobrego dla no, olbrzymiej rzeszy pacjentów w Polsce.
Pan prezes podkreśla słowo edukacja, mówi o budowaniu świadomego pacjenta w kontekście badań klinicznych. Mam pytanie do pani prezes. Co pacjenci dzisiaj wiedzą o badaniach klinicznych? Z czym badania kliniczne powszechnie kojarzą się pacjentom?
Robiliśmy takie badania, jeśli dobrze pamiętam, trzy lata temu albo w ubiegłym roku z okazji Światowego Dnia Badań Klinicznych. One wyszły całkiem nieźle, natomiast jeśli chodzi o tę wiedzę, natomiast zawsze się kojarzą pacjentom z taką ostatnią deską ratunku. Ja myślę, że ta wiedza powinna wychodzić już od lekarza P O Z-u, a najczęściej niestety tak nie jest, bo pacjent może wejść w badanie kliniczne na każdym etapie swojej choroby. I to wcale nie jest tak, że to jest ostatnia deska ratunku i tak postrzegane są badania kliniczne. Ja chciałam jeszcze podkreślić jedno, że tak naprawdę Agencja Badań Medycznych powstała celem jest wsparcie niekomercyjnych badań klinicznych, o których się w ogóle nie mówi i wiedza na ten temat wśród nie tylko organizacji pacjentów, ale lekarzy jest nikła, sami badacze też niespecjalnie się na tym skupiają. Natomiast jest to coś bardzo ważnego. Ja sami jako w organizacjach pozarządowych spotykamy się z tym, że pacjenci zbierają pieniądze na leczenie, które jest poza wskazaniami, a mogłoby być, gdyby badania kliniczne na danym leku były przeprowadzone i, i wdrożone do leczenia. Więc to jest coś, co w pewnym sensie ma dobre, będzie miało dobry przykład nie tylko na, na brak tych zbiórek, ale również oszczędności systemowe prędzej czy później. Więc agencja jest takim dla mnie ogromnym, młodym potencjałem, który rzeczywiście pokaże inny, inny świat, inne, inne spostrzeganie rzeczywistości i zwróci uwagę na coś, na co do tej pory nawet firmy komercyjne, przeprowadzające komercyjne badania nie zwracały uwagi, bo jeśli badanie kliniczne, niekomercyjne przejdzie pozytywnie, no to firma dalej jest producentem tego leku, tylko przy innym wskazaniu, więc to jest też, brzydko mówiąc, interes dla firm farmaceutycznych. I to, i to jest taka głębsza wiedza, z którą my też musimy dotrzeć nie tylko do, do pacjentów, do badaczy, do lekarzy, ale do decydentów, że agencja jest na początku swojej drogi, ale trzeba dać jej możliwość tego rozwoju, który wpłynie w ogóle na rynek opieki zdrowotnej i, i poszerzenie możliwości leczenia.
Z tego wniosek, że jest
Nie wiem, czy odpowiedziałam na, na temat, ale się, ale się zapędziłam jak zwykle. <laughs>
jak najbardziej na temat, pani prezes, ale z tego przede wszystkim wynika dla nas wszystkich, że, że wyzwań w tym obszarze edukacyjnym jest bardzo dużo i um, chciałabym teraz zapytać pana prezesa o to, jaka jego zdaniem, jaka jest pana prezesa zdaniem rola organizacji pacjentów w kontekście wdrażania innowacji w system opieki medycznej.
Bardzo.
No niewątpliwie ta rola rośnie, tak? I z roku na rok widzimy, że pacjenci przede wszystkim stają się właśnie świadomymi uczestnikami systemu ochrony zdrowia. Jak jeszcze sięgnę pamięcią, no powiedzmy dziesięć lat do tyłu, kiedy pracowałem jako lekarz praktyk, no to często organizacje pacjenckie kojarzyły nam się jednoznacznie z organizacjami lobbingującymi, z organizacjami, które lobbują pod płaszczykiem organizacji pacjenckiej na rzecz refundacji preparatu A czy B i właściwie taka była ich jedyna rola. Dzisiaj widzimy, że są to organizacje nieprawdopodobnie profesjonalne, organizacje, powiedziałbym, obiektywne i całkowicie transparentne i też takich partnerów poszukiwaliśmy do współpracy z Agencją Badań Medycznych, więc myślę, że ta profesjonalizacja przy jednoczesnej zachowaniu całkowitej przejrzystości działań tego typu organizacji pozarządowych, no reprezentuje realny interes pacjenta, tak? Przygląda się temu, co się dzieje. Powiedziałbym, że również naciska czasami decydentów do tego, żeby podejmowali decyzje, które po prostu są bardzo potrzebne, które są bardzo oczekiwane, które wikłają jakość życia, czy w ogóle życie wielu pacjentów. No myślę, że ostatnie działania resortu, jak choćby refundacja w zakresie nusinersenu, czyli leku ratującego życie w zakresie stwardnienia zanikowego, to również jest zasługa organizacji pacjenckich. Podobnie jest z technologią C A R T, którą Agencja Badań Medycznych wprowadza do Polski, też dlatego, żeśmy dyskutowali wielokrotnie z organizacjami pacjenckimi, które właśnie mówiły o tych zbiórkach, o tych milionach złotych, które ludzie dobrej woli wpłacają po to, żeby leczyć małe dzieci ze schorzeniami hematologicznymi. No i dzięki temu podjęliśmy taki temat. Więc myślę, że ta profesjonalizacja tych organizacji powoduje, że są naprawdę bardzo ważnym głosem w wdrażaniu innowacyjnych rozwiązań do systemu ochrony zdrowia i czasami pokazują nam zupełnie inne podejście, nie tylko kosztowo efektywne. Pokazują, że tam z tyłu jest zawsze człowiek, że to pacjent czasami bez względu na te numerki, które towarzyszą każdej refundacji, powinien być w priorytecie naszego działania. No i jak widać, przynosi to oczekiwane efekty.
Pani prezes, a w jaki sposób prace grupy roboczej do spraw potrzeb pacjentów mogą się łączyć z rozwojem serwisu internetowego Pacjent w badaniach?
No na pewno wzbogacą. Ja generalnie ta grupa już jest, znamy się już, bo chciałam tylko przypomnieć, że portal Pacjent w Badaniach powstał jeszcze przed urodzinami Agencji Badań Medycznych, powstał przy współpracy Polskiego Funduszu Rozwoju i później na skutek z Agencją Badań Medycznych został przeniesiony pod skrzydła agencji, z czego ja się bardzo cieszę, dlatego że ta grupa już, już była, istniała i my teraz po dwóch latach, poprzez pandemię, takim zgraniu, dograniu się rzeczywiście robimy rzeczy, które na, na dzień dzisiejszy, na dzisiejsze warunki są możliwe i, i, i brakuje nam jeszcze właśnie, mam nadzieję, że uda nam się zrobić większą promocję i edukację tego portalu, co też bardzo pomoże grupie w działaniu i w przenoszeniu wzajemnym pewnych oczekiwań, planów i, i, i projektów. Ja widzę bardzo ścisłą współpracę, bo w tym projekcie Pacjent w Badaniach jest tylko fundacja jako organizacja pozarządowa, bo jest tam nas dosyć dużo, więc włączanie innych organizacji, bo wiadomo, im większa grupa do pracy takiej codziennej, tym gorzej się pracuje. Ja bym chciała bardzo również przenieść to, co będzie w tej, gru- w tej grupie do spraw pacjentów, będzie przenoszone na pracę do zespołu w projekcie Pacjent w Badaniach i to będziemy z sobą współgrać, współpracować. Ja jeszcze zdradzę, jak do mnie zadzwonił ksiądz Arek Nowak, pytając się mnie o plany, jak to będzie wyglądało, Powiedziałam, że właśnie będzie spotkanie, omówimy to, natomiast powiedziałam mu w takim skrócie, chciałabym wytłumaczyć i myślę, że to będzie dobre hasło, bo księdzu się to bardzo spodobało, że na dzień dzisiejszy pacjenci mówiąc o bada- nie mówią o badaniu klinicznym, tylko mówią już o wprowadzeniu leku, to co pan prezes powiedział, w momencie, kiedy lek już jest po badaniu klinicznym, walczą o to, jak to nazwiemy, lobowanie, nie lobowanie, bo tu jest w tym dużo racji, o wprowadzenie leku do refundacji. A ja bym chciała, żeby zadaniem naszej grupy i tego, co w ogóle będziemy robić, porównałam księdzu to z takim, że w momencie, kiedy już lek jest i ma wejść do refundacji, to są na leku. A ja bym chciała, żebyśmy w ramach naszego zespołu przy współpracy z A B M-em, przy współpracy z naszym zespołem Pacjent w Badaniach, śledzili losy leku od poczęcia. I to jest takie proste zobrazowanie, bardzo mu się to spodobało, więc to jest takie zobrazowanie tego, co chcemy w tym zespole robić, czyli chcemy wszystkich, którzy powinni być zainteresowani, zaangażowani w proces badań klinicznych, śledzili powstawanie tego leku od poczęcia, a nie od narodzin.
A dlaczego to jest ważne, żeby śledzić powstawanie leku od poczęcia?
Dlatego, że no, patrzymy jak to, no tak jak podczas, podczas ciąży, jest ciąża monitorowana, patrzymy, czy, czy ona jest prawidłowa, czy wszystko poprawnie przebiega. I rola pacjenta w, od poczęcia do, do narodzin właśnie taką rolą powinno być, żeby to strona pacjencka odpowiednio profesjonalnie przygotowana mogła śledzić prawidłowy rozwój tego płodu, który później ma się narodzić i służyć większej rzeszy pacjentów. Ja tak to widzę, dlatego to jest bardzo ważne. I uważam, że rola zarówno agencji, jak i naszego zespołu jest po to, żeby wspierać tych pacjentów, którzy będą w tych, y, y, pracowali zgodnie z nową ustawą przy tworzeniu tych badań klinicznych i śledzili, monitorowali, jak to badanie jest skonstruowane, jak będzie, no żeby ono było pod pacjenta, a nie tylko pod badacza. To, co do tej pory było, to mnie przeraziło, jak się dowiedziałam o tym, że jest ubezpieczone badanie kliniczne, a nie pacjent w badaniu klinicznym. To w ogóle jest nie do pomyślenia. I takich głosów od pacjentów wiele wpływa. Ostatnio miałam pacjentkę, która powiedziała, że na sto procent ma w umowie ubezpieczenie siebie, ale jak się przyjrzała umowie, to stwierdziła, nie, nie, nie ja jestem ubezpieczona, tylko badanie. Więc mamy wiele rzeczy do zrobienia, naprawdę wiele.
Zmiany, jak rozumiem.
Zmiany, tak.
Panie prezesie, to może przypomnijmy jeszcze na koniec naszej rozmowy, na jakim etapie jest ustawa o badaniach klinicznych, co się teraz dzieje z tą ustawą.
Ustawa o badaniach klinicznych na szczęście już jest, powiedziałbym, na ostatniej prostej. No, przez pandemię rzeczywiście był to akt, który wszedł znacznie później do wykazu prac rządu niż oczekiwaliśmy, no ale to jest zrozumiałe, no, w którymś momencie oczywiście nie był to priorytet, ale teraz wracamy na właściwe tory, co bardzo mnie cieszy, zwłaszcza że jest to akt bardzo oczekiwany tak przez środowiska pacjenckie, jak i bardzo dobrze przyjmowany również przez sektor farmaceutyczny i to też jasno trzeba powiedzieć, że Samo uatrakcyjnienie rynku polskiego do prowadzenia badań klinicznych, również komercyjnych, jest dużą wartością dodaną. Na pewno czym więcej tych badań będzie, czym więcej innowacyjnych leków będzie w Polsce testowanych, tym więcej ludzkich istnień uda nam się uratować i to jest bezapelacyjnie ważna sprawa, więc do tego też dążymy. W tej chwili zakończyły się tak zwane konsultacje społeczne, więc resort zdrowia na pewno będzie zbierał te wszystkie uwagi, które wpłynęły, na ich podstawie dokona stosownych zmian w akcie legislacyjnym. No i mam nadzieję, że jeszcze przed przerwą wakacyjną, a więc jeszcze przed sierpniem tego roku uda się wprowadzić tą, tą ustawę do parlamentu. No a potem oczywiście wszystko w rękach posłów. Ja jestem przekonany, że jest to na tyle dobra sprawa, na tyle nie budząca żadnych wątpliwości, że parlament będzie tutaj jednoznaczny i dojdzie do szybkiego procedowania, także na pewno jeszcze w tym roku będziemy, no mam nadzieję, świętowali wejście tej ustawy w życie.
Dziękuję Państwu serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy wspólnie świętować wejście ustawy o badaniach klinicznych w życie i będziemy również śledzić, obserwować działania Grupy Roboczej do spraw potrzeb pacjentów.
Dziękuję.
Państwa i moimi gośćmi był prezes Radosław Sierpiński, Agencja Badań Medycznych i Urszula Jaworska, prezes Fundacji Urszuli Jaworskiej i przewodnicząca Grupy Roboczej do spraw potrzeb pacjentów działającej w ramach Naukowego Zespołu Roboczego przy prezesie A B M. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.